Górę podchodzili i nie dali rady.
Cześć ich pamięci.
Historia ludzkości to historia wielkich odkryć, światowych wojen i konfliktów, kataklizmów naturalnych i katastrof, wielkich osiągnięć i wielkich błędów. Fascynujące filmy dokumentalne ukazujące nieznaną historyczną prawdę. Pasmo Historia bez tajemnic w każdy czwartek o dwudziestej drugiej w Polsat Doku. Oślizgłe, wijące się, pełzające, zabójcze. Niekoniecznie. Liczne fobie związane z wężami nie mają uzasadnienia w faktach. Węże to wspaniałe, skomplikowane drapieżniki, zdumiewające zachowaniem, mądrością i sprytem. Dla człowieka są pożyteczniejsze niż można by przypuszczać. Premiera Tajemnicze gady. Prawdziwa historia węży. W piątek o dwudziestej drugiej w Polsat Doku. Najgroźniejsze światowe mafie od kuchni. Bezwzględni młodociani szefowie i mordercy.
Podkładamy bomby, a potem je odpalamy. Nikogo się nie boimy. Czysta kokaina. Kto jest klientem? Włoska Camorra.
Unikalne spotkania i rozmowy z najniebezpieczniejszymi ludźmi na świecie.
Zabiłem bardzo wielu ludzi. Dźwigam na barkach cały cmentarz.
Przestępcze podziemie. W sobotę o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Ten kawałek jest dla wszystkich, którzy mają serca i uszy. Brakowało pisma, które potraktowałoby tę muzykę poważnie.
Przez lata kształtowało muzyczne gusta zachodniego świata, samo stając się marką rozpoznawalną na równi z największymi rockowymi gwiazdami. Jak hipisowska gazeta z San Francisco zmieniła się w kulturalną instytucję. Rolling Stone. Opowieści znad krawędzi. Część druga w niedzielę o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Właśnie tak smakuje świat. Wybierz się w kulinarną podróż do Lidla i spróbuj specjałów kuchni greckiej. Zielone oliwki aż osiemset pięćdziesiąt gramów, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mięso mielone wieprzowo-wołowe jeden plus jeden gratis, tylko cztery siedemdziesiąt pięć przy zakupie dwóch opakowań. A ser halloumi taniej jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak smakuje świat. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach. Już od poniedziałku w Lidlowych, czyli niskich cenach. Coś dla twojego ukochanego pupila. Maszynka do strzyżenia zwierząt z akcesoriami, aż trzynaście elementów, tylko za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A do domu zestaw do mycia podłóg marki Vileda, czyli praktyczny mop z wiadrem z napędem nożnym jedynie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oraz wolno opadająca deska sedesowa z Duroplastu w supercenie pięćdziesiąt pięć złotych. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Myślisz hybrydy? To za trudne. Już nie. Przełom. Lakier Simple trzy w jednym od Neonail. Kolor, połysk i trwałość do dwóch tygodni. Malujesz, utwardzasz, gotowe. Łatwe w użyciu hybrydy z proteinami. Simple od Neonail.
Najpierw załatwiłam ojczulka i Rudego. Potem ogarnęłam towar i rakiety. Teraz McWrap i jadę po ciebie. Staruszka sprzątnę po drodze. Rudy, ojczulek, rakiety. Dzięki.
Intensywny dzień? Złap McWrapa. Teraz także w wersji wege z falafelem. Chwyć i jedź. Yy, jedz.
Pospiesz się, w sklepach Leroy Merlin wystartowały wyprzedaże. Twoje ulubione markowe produkty teraz nawet osiemdziesiąt procent taniej. To najlepszy czas na remont. Wyprzedaże z okazjami do osiemdziesięciu procent taniej w Leroy Merlin i na leroy merlin kropka p l. Zapraszamy.
Kup dwie puszki mleka N A N dwa, trzy lub cztery. Zarejestruj paragon i odbierz magnetyczną etykietę ze zdjęciem Twojego maluszka. Dodatkowo weź udział w konkursie i codziennie graj o bon do smyka. Więcej informacji na puszka dla maluszka kropka p l.
Serca pełne pasji to w siedemdziesięciu dziewięciu procentach woda. Czułe serca również. Dbaj o nie, sięgając po Żywiec Zdrój. Krystaliczną wodę prosto z górskiego źródła. Żywiec Zdrój. Krystaliczne źródło nawodnienia.
Nie możesz doczekać się chwil spędzonych na wspólnym gotowaniu? Jeżeli czekanie cię nie urządza, urządź się już dziś. Teraz w IKEA dziesięć lub dwadzieścia rat zero procent na wszystkie produkty i usługi. IKEA. Witaj w lepszym domu.
Wolność, weekend i boli. Mam na to sposób.
Dentosept Pen Ulga w bólu to naturalny żel na afty, który przyspiesza leczenie i uwalnia od bólu aż do trzech godzin. Dentosept Pen Ulga w bólu. Na ból, na afty, na dłużej.
Gdy łapie mnie ból, świat traci swoje barwy.
Wszystko zaczyna mnie przerastać.
Czuję się jak więzień, przykuty do fotela.
Nie czekaj, sięgnij po Dolgit, żółty krem z apteki, który pozwoli szybko pozbyć się bólu. Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach. Dolgit, by szybko pozbyć się bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak twoje stawy?
Ech, miesiące ograniczeń.
Nie wyszły stawom na dobre.
Dla mnie spacer z psem to za mało. A za trzy miesiące jadę w góry.
Jak chcesz wzmocnić efekt, bierz Artresan Efekt. Sam sprawdziłem. dwanaście tygodni i zobacz. Wystarczy jedna kapsułka dziennie.
Artresan Efekt zwiększa elastyczność stawów, wspiera odbudowę chrząstki i produkcję kolagenu. Pierwsze efekty już od siódmego dnia. Artresan Efekt. Wszystkie stawy poczują efekt. Wolisz formę płynną? Wypróbuj Artresan w saszetce.
To jak, panowie? Będzie na jutro?
Nie no, raczej za tydzień. Wistawia!
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz konto i zyskaj pakiet narzędzi dla firm, pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur, kredyt firmowy i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco, zyskaj.
Lata spędzone na lodowisku były dla mnie przygodą, ale nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania. Witamina D zawarta w Vigantoletten Max pomaga mi być silną, bym mogła cieszyć się aktywnym życiem.
Vigantoletten Max dostarcza dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, która dba o mocne kości oraz wspiera mięśnie i zdrowy układ odpornościowy.
Dzięki temu ciągle mam siłę i chęci na nową przygodę.
Vigantoletten Max z witaminą D. Ciesz się aktywnym życiem.
Oh, cuando pierdas la calma, aférrate a tu alma que te sanará. No te rindas, sigue tus sueños, borra tus miedos, vas a llegar. Mira que así es la vida y así será.
Nigdy nie poddawaj się przeciwnościom.
Toyota. Start your impossible.
Dziś gościmy w schronie bojowym numer cztery Przedmościa Kalisz.
Niestety w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ten schron nie został wykorzystany bojowo, więc w tym programie nie będziemy się nim zajmować.
Olaf Popkiewicz, archeolog, pasjonat militariów, bronioznawca. Specjalizuje się w archeologii podwodnej i pól bitewnych. Biegły z ramienia I P N. Posiada uprawnienia saperskie. Sebastian Witkowski, muzeolog i kolekcjoner militariów. Biegły sądowy.